Temat się powiela, jest to afrykański pomór świń, ptasia grypa. W tym roku doszedł również rzekomy pomór drobiu, który ma duże spustoszenie, jeżeli chodzi o nasze województwo całe. Na razie jeszcze tutaj się bronimy, chociaż w okolicznych i powiatach, jeżeli chodzi o Pisz, tak samo jeżeli chodzi o województwo mazowieckie, są już pojedyncze przypadki u dzikich ptaków rzekomego pomoru. Zacznę może jeszcze tutaj odnośnie ASF-u. W roku 2023 mieliśmy przypadek dzika dodatniego w gminie Kolno. Po roku czasu, który minął akurat w marcu tego roku, zniesione były strefy w związku z ASF-em. Cały powiat przeszedł na obszar objęty ograniczeniami pierwszy. Nie trwało to jednak długo, ponieważ w sierpniu został odstrzelony dzik na terenie powiatu łomżyńskiego, jakieś 10 metrów od granicy z powiatem kolneńskim, przez co dnia 12 sierpnia rozporządzeniem komisji gminy Stawiski i gmina Mały Płock weszły w obszar objęty ograniczeniami 2. W gospodarstwach przeprowadzane są kontrole bioasekuracji, które tam stwierdzają drobne uchybienia, jednak te wszystkie uchybienia są szybko wykonywane przez gospodarzy. Badane są padłe świnie w gospodarstwach. Jest to związane z monitoringiem, który musi być prowadzony w gospodarstwach, które chcą prowadzić dalej sprzedaż trzody, czy do rzeźni, czy do innych gospodarstw. Tak samo badane są wszystkie dziki, które są odstrzelone na terenie powiatu. Całe szczęście wszystkie wyniki, jeżeli chodzi o trzodę i dziki, są ujemne, także oby tak zostało i miejmy nadzieję, że nie wybuchnie u nas żadne ognisko związane z ASF-em. Jeżeli chodzi o ptasią grypę, kontrolowane są wszystkie gospodarstwa zarejestrowane w Powiatowym Inspektoracie Weterynarii w Kolnie, utrzymujące drób. Tam również były stwierdzane drobne uchybienia, które też były szybko wykonywane przez gospodarzy. No i tak, i tam jeżeli Tak, drobne uchybienia po prostu były tylko, które zostały wykonane. Jeżeli chodzi o nadzór nad produkcją pasz, był stwierdzony przypadek salmonelli w paszy, która pochodziła z Ukrainy. Całe szczęście było tylko, pasza dotarła do punktu dystrybucji, nie została dalej rozdana do gospodarstw. Także było łatwe wycofanie z rynku tej paszy. Została ona poddana utylizacji. Z dobrostanu zwierząt. Kontrolowane gospodarstwa nie wykazywały większych uchybień. Nie było żadnych postępowań odnośnie, oprócz jednego, o którym zaraz wspomnę, jeżeli chodzi o przekazanie do prokuratury w związku z nieprawidłowym utrzymywaniem zwierząt. Był jeden przypadek w dniu 11 kwietnia tego roku, gdzie był zatrzymany transport sztuk niezdolnych do przewozu. To było zatrzymane przez policję, przez drogówkę. Były tam dwie sztuki pochodzące z dwóch gospodarstw. Był to przewoźnik z powiatu, z województwa mazowieckiego. Z tego, co dostaliśmy informację, ten przewoźnik został zawieszony. Początkowo, później zamknięty i także miejmy nadzieję, że nie będzie takich transportów tutaj na naszym terenie. No to są wszystkie te informacje, które mam do przekazania. Proszę o pytania.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Dziękuję bardzo, panie Rafale.
Dziękuję bardzo.